Powiedzieć tu i teraz. Ksiądz w żaden sposób nie pomoże, nie i koniec. Ksiądz nie wyda mi kartki, nie da zezwolenia, żeby zrobić komu inny, żeby kto inny zrobił pogrzeb. Nie. Tak? Nie i koniec, bo tak mi się podoba. Tak?
Wie pan co, nie będziemy w ten sposób rozmawiać.
Bardzo wymowna.
No proszę zamknąć tą kamerę, bo to wie pan.
Zachowam to po prostu na pamiątkę, bo to jest wstyd i hańba, żeby wielki sługa Boży w żaden sposób nie pomógł zmarłej w pogrzebie. Tylko dlatego, że mama zażyczyła sobie pogrzeb gdzie indziej. Tak to ciężko księdza boli, nie ma terminów, nie było możliwości załatwienia tego inaczej. Że my nie zaczęliśmy od tego, że nie przyszliśmy do księdza. Ksiądz powie, że o 11:00. Ja pojadę do każdego jednego możliwego, bo kobieta nam sprawdzała. Mówi, nie ma na ten termin żadnej tej daty. I tylko potrzebuję kartkę, żeby ksiądz napisał, że zezwalam na odprawienie mszy komuś innemu.
No nie ma czegoś takiego, żebym zezwalał, jak możemy sami poprowadzić, no.
Ale jeżeli, ale jeżeli nawet nie ma, no to co to księdza kosztuje? Napisać kartkę, zwyk na kartce, zezwalam komu innemu.
No mnie nie kosztuje, tylko pana będzie kosztować, no.
Wszystko jedno, wszystko jedno. Czy ksiądz nie rozumie prostej rzeczy, że ja może się nie znam na urządzaniu pogrzebów i tego, bo pierwszy raz mi matka zmarła, tylko przyszedłem normalnie po pomoc do księdza i podobno chyba od tego jesteście, żeby pomagać ludziom.
No to no dobrze, no.
I w jaki sposób pomagacie? Tego, że zwykłej kartki nie mogę dostać? Nie może ksiądz po prostu to napisać? Tak jak mówiłem, pana to nie dotyczy. Dziękuję.
O co chodzi? Dlaczego się pan tak wyrażał wobec księdza wikariusza?
Ale czy ja mu powiedziałem coś złego?
No tak, no.
Wcześniej rozmawiałem, przywitałem się grzecznie i chyba nie byłem opryskliwy wobec pana, tak?
No ale no, to nie jest pan, tylko to jest ksiądz, więc proszę jakieś ten...
Ja tylko powiedziałem, że... No dobrze, przepraszam księża. Kartka, długopis leży.
No leży, no też mam kartkę, zgłoszenie było po prostu pogrzebu, więc ten...
No. No dobra, no. No dobra, ale może mi takie coś ksiądz napisać? Nie może. Nie da rady, po prostu nie da rady, tak?
Proszę? No to ile pan odstępnego nam da za pogrzeb, no? Tak, żeby byliśmy usatysfakcjonowani. Wtedy zrezygnujemy z pogrzebu. No ile pan da?
Znaczy w tej chwili to ja nic nie dam, bo dopiero przyjechałem, bo może...
No jak pan nie ma nic, no to pan nic nie da, no wiadomo, no.
Aha, czyli kasa na stół i dopiero gadamy.
No tak, no jeżeli pan po prostu chce kartki, dam panu kartkę, ale za odstępne, no.
No.
No bo tak normalnie to wygląda po prostu.
A możemy zrobić to po prostu sami i wtedy pan nie będzie musiał więcej dopłacić. No bo tak panu więcej wyjdzie, no. Nie wiem, czy się pan zgodzi.
Ksiądz chce 800 zł za to, że, bo ja mówię, odstępnego, tylko tak, 800 muszę za to, że ksiądz napisze kartkę, że kto inny może mszę odprawić, zgodnie z wolą, podkreślam, zmarłej.
No powiedzmy, że 4 stówy.
Mama sobie, nie wiem dlaczego, może sobie tak zażyczyła, bo może właśnie widziała, no nie wiem, po prostu nie chcę o zmarłych się
Ale co mama sobie zażyczyła? Żeby być pochowaną na kulach, tylko tyle.
Tak.
A nie żeby tam księża odprawiali za nią mszę świętą. No ma pan taki zapis w testamencie? No nie ma pan takiego zapisu, no.
A może i mam.
No nie ma pan, siostra mamy, no dobrze, siostra mamy przyszła tutaj do nas, dała nam akt zgonu i powiedziała, że państwo u nas chcecie mieć pogrzeb.
No a może i mam, ja też nie muszę się z wszystkiego tłumaczyć, no.
No tylko tyle. A teraz robicie po prostu problem, no bo myśmy powiedzieli, że no tak, że o 10 nie możemy odprawić, że możemy odprawić
Ja robię problem? Nie wiem. No bo nie możecie, no. I teraz muszę tak, księdzu 8 stów, do tego kopii dołów, muszę wszystko, kurde, poopłacać dodatkowo.
o tym, no. Ale tu kopii dołów to pan wszędzie musiałby zapłacić, na każdym cmentarzu, no.
Tak, tylko że to wszystko mam na kulach. Już opłacone.
Co ma, no to ma pan opłacone, ale reszty pan nie ma opłaconej, no.
Ja mówię, nie wiem, czy proboszcza aż tak bardzo boli, że kto inny, kurde, te pieniądze weźmie i kto inny mszę odprawi, no bo nie rozumiem. Dlaczego zwykłej kartki nie mogę dostać od proboszcza? No, bo tego nie rozumiem. Tylko i wyłącznie tego nie rozumiem.
Może pan dostać, tylko mówię za odstępne, no to proszę bardzo, no ile pan dostać?
A, czyli z Afryką...
Za friko nie ma.
Aha.
Nic nie ma za friko, no sobie pan co. No tak to wygląda, no nie no.
Jezu. Jeszcze takiej pychy nie widziałem, kurwa, nigdy na czyjejś twarzy.
No jak?
Po prostu to jest, kurwa...
No proszę to zostawić, bo to jest moja kopia, no.
Uznajmy, że mnie tu nigdy nie było. I może nawet tej rozmowy, a...
No ale proszę